Dzień dobry, witam się z Wami na moim kanale w takim luźnym vlogu, pierwszym luźnym vlogu od, nie wiem, kilku miesięcy, bo nie nagrywałam, miałam przerwę, miałam kryzys, ogólnie wszystkiego, ale dzisiaj mam tak dobry humor, ogólnie od jakiegoś 2 tygodni, 3 mam taki dobry humor, tak się zbieram, żeby zacząć sobie nagrywać tego vloga, bo jednak miałam fun, jak nagrywałam te vlogi, więc taki krótki wstęp, czemu taki film, a nie inny. Poprzednio był film merytoryczny o skali Nutri-Score, więc teraz może być coś bardziej luźnego. I mamy godzinę 12:36 i ja wstałam dosłownie 2 godziny temu, bo była u mnie wczoraj przyjaciółka i miałyśmy taki girls night. Zamówiliśmy sobie pizzkę, oglądałyśmy Bridgertonów, bo wyszło w tym tygodniu ten nowy sezon i go oglądałyśmy, jest super. W sensie, no nie jest taki super jak te poprzednie, ale super się go oglądało wspólnie i komentowało. Pizza była taka zajebista, więc gdzieś tam tu wstawię zdjęcie, jak to wyglądało w sumie. I spędziłam super wieczór, właśnie teraz odwiozłam moją przyjaciółkę i sobie siedzę w mieszkaniu. Będę trochę tutaj ogarniać, też muszę zrobić rzeczy, bo jutro się okazało, że mam zaliczenie zdalne, bo dzisiaj jest niedziela, jutro jest poniedziałek i mamy takie zdalne zaliczenie, o którym ja się dowiedziałam wczoraj, więc brawo dla mnie. I muszę się do tego przygotować, muszę też ogarnąć trochę mieszkanie właśnie. Dzisiaj mój chłopak wraca z gór, więc będzie się działo, bo idę też wieczorem na koncert mojej przyjaciółki innej, która właśnie śpiewa w chórze i dzisiaj będę jechać do Nospru w Katowicach i ją sobie pooglądać, więc też jakaś przebitka pewnie wpadnie. A na razie zjem śniadanie, bo jest właśnie prawie 13 i nic nie jadłam, tylko wypiłam moją czarną kawę, mój rytuał musiał zostać spełniony, więc będę się zabierać za śniadanie i zjem coś takiego, żeby miało dużo węglowodanów, bo planuję pójść pobiegać, zanim zacznie padać, bo są takie chmury, że myślę, że może padać, ale zobaczymy i właśnie będę się zabierać za śniadanie, już nie przedłużając tego i tak długiego wstępu. Mam nadzieję, że vlog Wam się spodoba, że będzie ciekawy, że nie wiem, miło spędzicie ze mną czas i po prostu zapraszam do oglądania. Śniadanie się udało bardzo szybko zrobić, czyli smoothie bowl. On już był w tylu moich vlogach z zeszłego roku, czyli po prostu zblendowane owoce mrożone, odżywka, mleko, trochę wody dla konsystencji, na wierzch granola proteinowa, masło orzechowe, świeże owoce, teraz truskawki, bo jest w końcu sezon na truskawki. I ja sobie dzisiaj dałam cynamon i wiórki z kokosa, bo mam fazę na kokosa, więc tyle. Zabieram się do ogarniania dnia i jedzenia. Zgadnijcie, kto właśnie przebiegł 10 km w upale, który jest. W ogóle ja siedziałam w domu w bluzie i miałam takie, przecież tam jest zimno, ubiorę się tak, jakby było po prostu ciepło, ale na szczęście trzymałam się zasady, że ubierz się na bieganie tak, jakby było o 10 stopni więcej niż jest teraz. Więc ubrałam się tak, jakby było 35 stopni, no więc bardzo dobrze. Fajnie się biegło, ale było ciepło. W ogóle pierwszy raz biegłam w czapce, bo stwierdziłam, że ostatnio mi rozbolała głowa od biegania. Teraz ubrałam czapkę i fajnie się biegało, tylko musiałam pilnować, żeby mi jej nie zwiało, bo strasznie dzisiaj wieje. Ale fajnie się biegło i bardzo fajny czas, bo 5:12 średni czas na kilometr. Tutaj Wam gdzieś wstawię takie podsumowanie z tego biegu.
Mega mi się nie chce i teraz muszę się porozciągać, zjeść coś. W ogóle jak są te memy, że najtrudniejszą rzeczą w dorosłości jest to, że codziennie do końca życia musisz wymyślać obiad, to ja teraz tak mam taki kryzys twórczy, jeżeli chodzi o gotowanie i trudno jest dla mnie codziennie coś wymyślać, a gotowanie na 2 dni u nas nie wchodzi w grę, bo my już i tak dużo jemy. Jakbyśmy mieli robić 2 razy tyle, to jakby nie ma takich garnków, żeby było aż tyle do gotowania. Więc codziennie coś innego robimy, na szczęście się wymieniamy, podsuwamy sobie jakieś tam pomysły i zawsze nie jesteśmy głodni i zawsze coś tam wychodzi. No, ale dzisiaj będę miała na pewno problem coś wymyślić, bo tak mi się już nic nie chce, ale przebiegłam, jakaś aktywność była, więc rozciągam się, ogarniam, myję, bo jestem tak spocona i pokażę Wam pewnie, co dobrego zjem po tym bieganiu.
Tak się prezentuje pobiegowy lunch. Jest tutaj duża sałatka z jarmużu, buraka, rzodkiewki, pomidora, ogórka, tofu. Jest też dodatek humusu, kiszonej kapusty, płatków drożdżowych, kiełków, pestek i do tego taka podprażona tortilla, bo była ostatnia, trzeba było zużyć, więc tak to się prezentuje.
Światło jest jakie jest, ale krótkie podsumowanie tego koncertu. Nie można było w ogóle nagrywać nic w trakcie, więc nie nagrałam nic, a potem jak były brawa, to w sumie zapomniałam, ale było tak super. Jestem mega dumna z mojej przyjaciółki, że występuje na takich wydarzeniach. Naprawdę było bardzo dużo ludzi, było to z taką... Robiło to bardzo duże wrażenie, trwało to prawie 2 godziny, ale naprawdę dawno nie byłam na takim fajnym koncercie, który by mnie tak jakby ciekawił przez cały czas, dosłownie. Było super, były chóry w ogóle z Portugalii też i z różnych części Polski, więc mi się bardzo podobało i jest teraz godzina około 21 i ja właśnie dojechałam pod mój blok, będę jeść kolację, podobno mój chłopak zrobił, więc coś dobrego będziemy jeść. I na tyle chyba dzisiaj, już się dzisiaj na pewno nie będę odzywać, muszę odpocząć, zregenerować się po tym biegu i widzimy się jutro. Poranny update ze spaceru przed zaliczeniem. Takie 6 km rano przed zdalnymi, spoko. Poszłam sobie po jogurt, będę go potrzebować do śniadania, bo mi się skończyły. I zaraz wracamy do domu. Takie rozpoczęcie dnia. 8000 kroków na liczniku, jakby to kogoś interesowało. Bo nikogo to nie interesuje. I będę się zabierać za śniadanie, bo już jestem blisko domu. Wracam sobie z treningu i nie jest to najlepszy dzień ogólnie i nie wiem, co mam do Was mówić, bo to zaliczenie było takie długie. Myślałam, że to zrobię w 15 minut, a robiłam to dosłownie półtorej godziny albo godzinę i w sensie dobrze mam wszystko pewnie, ale było to męczące i później poszłam na tą siłownię i teraz wracam
Już jest największy ruch. Jeszcze muszę zrobić zakupy, bo nie mam za bardzo co zjeść na obiad. I znowu mam ten kryzys, że muszę wymyślić obiad, a no nie wiem, co ja chcę na ten obiad zjeść i po prostu chyba kupię mrożone warzywa i sobie je zrobię z tofu albo z innym wegańskim białkiem, bo dużo takich fitness influencerek ostatnio tak je. Ja stwierdziłam, dobra, wrócę do tego, bo to w sumie jest szybkie, łatwe, proste, dobre. Kiedyś tak robiłam. Co jeszcze? Dalej nie kupiłam statywu do telefonu, który pozwalałby mi nagrywać w poziomie, więc nagrywamy w ten sposób. Mam nadzieję, że nikomu to aż tak nie przeszkadza. Kupię ten statyw na pewno, jak już będzie lepszy miesiąc, będę mogła na to wydać. Na razie musimy się zadowolić tym, co mamy. No więc będą szybkie zakupy. Może zrobię jakiś haul, chociaż to będą takie bardzo małe zakupy. Uwaga, moi drodzy, robimy sobie szybki haul, zdrowy haul zakupowy, co kupuję na co dzień jako weganka. Tak, to jest lampa, taki znalazłam kadr, niestety nie będę już go zmieniać, bo jestem głodna i chcę Wam pokazać zakupy i sobie zrobić jedzenie. Więc zacznijmy od tego, czego mi najbardziej brakowało, czyli marchewki, bo ja ich jem w bardzo dużych ilościach. Są taką super przekąską zdrową, więc polecam. Banany, bo mój chłopak teraz pije dużo proteinowych koktajli, które mu robię, więc dlatego są. Ja niestety nie jem bananów i nie jem, bo nie mogę. Tutaj mamy tofu, mamy takie włoskie i mamy garam masala, to są moje dwa ulubione i jest jeszcze teriyaki, ale ja go tak nie lubię, tak go nie lubię. Po prostu, no nie wiem, mega mi nie podchodzi ta marynata. Ja mam wrażenie, że ona tak bardzo przenika do tego tofu i tak psuje je, no nie wiem. Hummus i taki hummus z guacamole i ja go już kiedyś raz kupiłam i to jest tak dobre, to jest tak dobre, naprawdę, więc polecam wszystkim ten hummus, a mimo tego, że jest guacamole, jest w cenie normalnego hummusu, więc bardzo, bardzo polecam i jest taka duża paczka po 220 gramów. I co jeszcze? Warzywa na patelnię, które właśnie sobie będę jeść. Nie zjem całej paczki, bo to jest 750 gramów, ale coś tam sobie teraz odmierzę. No i miks sałat, bo miks sałat jest bardzo ważny. To by było na tyle z takich zakupów, tylko rzeczy, które mi w sumie brakowało, a teraz się zabieram za szybki obiad. Dzień dobry, w dniu kolejnym mamy dzisiaj wtorek. Nie wiem, czy to nie będzie ostatni dzień nagrywania tego vloga, bo dzisiaj będzie się bardzo dużo działo. Nie wiem, czy będę aż tyle pokazywać, ale dużo się dzieje, bo wstałam i od rana jestem produktywna, bo wystawiłam rzeczy na Vinted, które potrzebowały wystawienia od kilku miesięcy. Zajęło mi to równo godzinę z wystawieniem tego, z opisami, zrobieniem zdjęć, więc całkiem sporo, ale no dobrze, to już mam z głowy. Swoją drogą link do mojego Vinted macie w opisie. A teraz jeszcze montowałam film, zrobiłam sobie śniadanie, ogarnęłam rzeczy, potem wychodzę. Jak wychodzę, to wrócę jakoś wieczorem, bo idę najpierw na siłownię, potem od razu na odrabianie jednych zajęć. Potem jadę z moją mamą na zakupy, jeszcze jakiś lunch po drodze, więc pewnie będę wieczorem.
W domu, a celem zakupów są buty na wesele, bo wybieram się na wesele za 2 tygodnie i o ile mam już sukienkę, która była przerabiana i mam powiedzmy, nie, w sumie mam tylko sukienkę, to nie mam butów i nie mam torebki, bo potrzebuję, żeby były beżowe, bo sukienka jest jasno-niebieska, taka koronkowa, więc tylko taki kolor jakby butów mi się do niej widzi. I to by było na razie na tyle. Ogólnie wystawianie rzeczy na Vinted jest mega męczące i wiem, czemu to tak długo odkładałam. I mam nadzieję, że to się sprzeda. Naprawdę wystawiłam to za takie grosze, bo chcę się tego pozbyć, ale zalega to u mnie i łączę się w bólu ze wszystkimi, którzy też mają z tym problem. A tutaj jeszcze Wam pokazuję moje śniadanie, czyli klasycznie jogurt sojowy wymieszany z białkiem, do tego granola proteinowa, owoce mrożone i masło orzechowe z cynamonem, zawsze góra cynamonu, bo ja tak lubię. No i enjoy dla mnie.
Żałuję, że nie mam tego stojaka jakiegoś takiego, ale dobra. Zaliczyłam angielski, już nic wam nie nagrałam, ani z siłowni, ani z niczego, bo się tak spieszyłam, bo ja jakoś mi się, nie wiem czemu mój mózg tak pomyślał, że mam na 13:30, jak miałam na 13:00. Dosłownie 15 minut przed tym, jak musiałabym wyjść, żeby zdążyć, się zorientowałam, że muszę wyjść za te 15 minut, więc no nie porozciągałam się za bardzo już na koniec, ale to nie jest takie ważne. Cały trening zrobiłam, przyjechałam, zaliczyłam sobie, wyszłam 40 minut wcześniej, więc fajnie i jedziemy od razu po moją mamę na zakupy, jakiś dobry lunch i tak będzie wyglądała reszta dnia. Jestem bardzo zadowolona, bo dzisiaj pani była miła, nawet mnie pochwaliła, szybko mi poszło i nie mam już nic do odrabiania, tylko egzaminy, a jutro zaliczenie, więc jeszcze dzisiaj będę się uczyć, potem wam powiem z czego i tyle teraz. Jestem szczęśliwa, że mam to za sobą, serio. Uwaga, moi drodzy, kolejny update z auta. W ogóle chciałam wam tak fajnie zrobić przebitki, bo byłam na takim fajnym jedzeniu, byłam na burgerach z moją mamą w Michiderce, to jest taka wegańska restauracja w Katowicach i ogólnie na Śląsku. I to było takie ładne, jak właśnie chciałam nagrać, to się okazało, że nie mam telefonu w torebce. I się okazało, że go nie wzięłam z auta po prostu. No i już auto miałam na parkingu w galerii, no to już nie wracałam się, ale musicie mi wierzyć, że było bardzo dobre i że się bardzo najadłam. Polecanko. Zakupy bardzo udane, bo kupiłam i takie balerinki do tej sukienki na wesele i też torebkę. Co prawda nie jest to jakiś super match, ale są bardzo, bardzo mi się podobają i to właśnie będzie coś, co ja też wykorzystam na co dzień, a nie tylko na wesele. A raczej chcę tak patrzeć praktycznie, żeby to nie było tylko na jedno wyjście, tylko właśnie, żeby też na co dzień było, więc potem Wam może zrobię jakiś haul z tych dwóch rzeczy, które kupiłam. Potem jeszcze byliśmy na kawie i no, kawa oczywiście w Starbucksie, znaczy no nie tak oczywiście, bo już się staram chodzić do różnych kawiarni, ale po prostu moja mama chciała zostać w galerii, bo tam było chłodno i zostałyśmy sobie w galerii.
Wypiłyśmy kawę mrożoną, w sumie pierwszą moją kawę mrożoną w tym sezonie i była bardzo dobra. I chyba tyle z update'u, jest 19:30, ja właśnie wracam do domu, będę robić kolację, czyli takie zwykłe codzienne życie. Trzeba też coś zjeść, bo po tym treningu naprawdę ten trening dzisiaj, nóg mnie tak, nie nóg, tylko dołu, tak mnie zmiótł z planszy, dosłownie ja tam dałam z siebie wszystko. Po prostu jestem z siebie dumna, że tak mi dobrze idzie ostatnio na tej siłowni. No i chyba tyle z update'u. Jak będę pamiętać, to Wam pokażę te dwie rzeczy, które kupiłam. Jak nie, to Wam jutro pokażę, jeśli będę dalej nagrywać tego vloga. A na dzisiaj chyba na razie tyle. Pokażę Wam na kolację, bo coś fajnego zrobię. No i do następnego update'u. Odzywam się w kolejnym, ostatnim dniu tego vloga na tym kanale. Ja już wróciłam sobie z zaliczenia dosyć dawno temu, bo skończyło się ono przed 9 rano. Wróciłam, zjadłam owsiankę, więc też nie nagrywałam jakoś super o niej, po prostu Wam pokazałam, co zjadłam. Ale od wczoraj do chyba piątku jest promocja w Biedronce na produkty z GoVege. I no oczywiście musiałam z tego skorzystać jako weganka. I zrobiłam taki zapas tofu i kupiłam bazyliowe i sweet chili, bo to są dwa najlepsze moim zdaniem. Kupiłam też ten gyros roślinny. Wolę ten z dobrej kalorii, ale ten był no jakby wzięłam go, bo się wlicza w tą promocję. I hummus, bo hummus ma bardzo długą datę, a też go używamy. A w ogóle tofu też można mrozić, nie wiem czy wiecie, więc jeżeli chcecie skorzystać z promocji, to jest takie 3+1, czyli ten czwarty jest gratis. To polecam, jeżeli macie zamrażarkę, bo ja tak szczerze to nie mam, mam taką jedną szufladę, to polecam sobie kupić i zamrozić, bo to jest mega oszczędność i jakby nawet takie tofu odmrożone lepiej potem chłonie marynatę, więc ogólnie polecam. No i ten film jest ogólnie po tym, jak ta promocja się już kończy, ale takie uprzedzenie na następne, bo one są dosyć często, więc tyle z tej promocji. Coś, co Wam wczoraj obiecałam, że pokażę, a nie pokazałam, bo już było późno, ja byłam taka głodna, jak przyjechałam, że zrobiłam tylko kolację i po prostu zajęłam się swoimi rzeczami na studia, właśnie między innymi na to zaliczenie. Nie pokazałam Wam tych rzeczy, to są tylko dwie rzeczy, pokażę Wam i na tym będziemy kończyć tego vloga, bo muszę się też zająć rzeczami na jutro, ale też nie chcę, żeby ten vlog był za długi, bo z tego co widziałam, to dosyć dużo gadam w tym vlogu i nie chcę, żeby trwał 20 minut, więc szybko Wam dwie rzeczy pokażę. To jest torebka i ona jest, obie rzeczy są z Ryłko. Ja tą firmę bardzo lubię, jeżeli chodzi o buty i takie rzeczy. Lubię też inne, ale po prostu w tej wiem, że tam zawsze coś znajdę. Ona ma taki nieoczywisty właśnie krój, taki, no nierówne jest takie to zapięcie tutaj. Logo jest takie naprawdę bardzo subtelne, nie na środku jest napisane Ryłko czy coś tam, więc to mi się bardzo podoba. Z tyłu jest taka kieszonka na takie karty czy coś, jakby było potrzebne. Całkiem pojemna jest, myślę, w środku, więc nawet właśnie na wesele jest taka nawet duża jak na wesele, ale że ja na co dzień nie mam za bardzo takich torebek, to po prostu będę w niej też w niej też na co dzień chodzić. Pasek jest oczywiście regulowany, kolor mi się bardzo podoba, to taki właśnie kremowy, taka przebity krem, bardzo fajna. No i co? I buty jeszcze Wam pokażę. I jeżeli chodzi o buty, to ja się bardzo zainteresowałam Pinterestem, zainspirowałam i tym, że w tym sezonie modne są takie baleriny z takim ściętym przodem. One są jak takie baletki i takie sobie też kupiłam. Takie. One mają naprawdę piękne to ścięcie. Mi się one tak podobają i jeszcze ten kolor jest taki bardzo neutralny i będzie przez to pasował do wielu stylizacji, a mi się przydadzą takie buty eleganckie, bo na przykład jak idziemy do jakiegoś teatru czy coś, to ja zawsze idę jednak w tych adidasach czarnych. No i po prostu wykorzystam te rzeczy też bardziej niżeli tylko na to wesele. Dobra, z tego haulu zakupowego i z Biedronki i z Ryłko już tyle. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał, że miło spędziliście czas, że trochę się pośmialiście, jak coś głupiego powiedziałam. I widzimy się w następnym, mam nadzieję. Jeżeli chcesz więcej, to zasubskrybuj mój kanał i życz mi powodzenia na sesji, którą za niedługo mam. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!